Od kogoś powiedzieć. Nie, jak, jak nie, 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 weź mnie nie, nie, Lecą! Lecą! nie, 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 tak lecą. Mam tak, tak to Mam Mam to, nie, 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 Oli się drapnął, kurwa, na beta. No raz gdzieś to, bo chcę złamać tej. No tak? Ale jest go, za Ale skoro coś rekursuję. Jaki kurwa w ogóle To jest wyciągarka i chyba. Wyciąg. Ale chcecie kupować. Wyciągnął. No nie widzę. No, nie. E, dobra, bo mi kurwa, Cześć, cię. Zaraz, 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 zaraz. Nie ma, nie ma. O ja jest, drugi odważny. Ale muzeń wjechała do tego zjazdu. Skazany na śmierć. Leci, leci, zobacz, leci. O ale wykur... i ten ale wyjebie za Na Larry, do przodu!